Na pytanie. Pan poseł Antoni Błądek, Prawo i Sprawiedliwość, jako pierwszy.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Proponowana nowelizacja ustawy wychodzi naprzeciw oczekiwaniom, ale przede wszystkim potrzebom młodych ludzi, którzy podejmują naukę na studiach wyższych. Proponowana ulga ma szczególne znaczenie dla studentów, których nie stać na wynajęcie stacji i codziennie dojeżdżają na zajęcia z miejsca swojego zamieszkania. Chciałbym przypomnieć o dość wymownym proteście studentów z Wrocławia, którzy na Moście Grunwaldzkim apelowali do władz o zainteresowanie sprawami studenckimi, ponieważ studentów nie stać na wynajem mieszkania. Panie i panowie posłowie, jestem zdziwiony stanowiskiem rządu premiera Donalda Tuska oraz klubu Platformy Obywatelskiej, które to stanowisko jest przeciwne, aby studentom żyło się lepiej. Dzisiaj Platforma Obywatelska odwraca się od tych, którym obiecywała lepszą, tanią Polskę i drugą Irlandię. Rok temu w kampanii wyborczej studenci chowali babci dowód. Dzisiaj premier Donald Tusk oraz Platforma Obywatelska chce schować studentom legitymację przed nową pięćdziesięcioprocentową ulgą, aby czasami nie mogli taniej podróżować po wiedzę. Czy takie były obietnice?
Dziękuję. Pan poseł Mariusz Kamiński, Prawo